Wee, wee. Wee, wee, wee. Wee, wee. Wee, wee, wee. Wee, wee, wee. Hello everyone. Tak, witam was w nowej serii z Fallouta New Vegas. Tak, ten wstęp był naprawdę dziwny, ale nie mogłem się powstrzymać przy tej muzyce. Ui, ui, ui. Tak, to będzie seria na modach. Continue, nie ma żadnego save'a, to dobrze. To będzie seria na modach, powiem wam tak. Wszystkie mody, które mam, powinny działać, jeśli nie, to <laughs> będę próbował je naprawić. No, Fallout New Vegas, co mogę powiedzieć, no. Gra, która chyba już wyszła w 2010 roku, chyba 19 grudnia? Nie, nie jestem pewien, nie chcę was skłamać, ale w 2010. No, legendarna gra, w którą mam przegrane obecnie około 1900 godzin. Tutaj na tym koncie mam około 110 godzin, na drugich mam resztę przegrane godzin. Dlaczego tak? Sam nie wiem. Zaczynamy nową grę. Cutscenki nie będę pomijał. I zobaczymy, jak to seria wyjdzie na tych modach. Mam nadzieję, że nie będą jakieś powikłania. Długo się zastanawiałem, jaką grę właśnie nagrać po Dying Light 2. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj się nie pojawi jeszcze jedna seria na kanale z Crysisa 3. Zobaczymy, tak jak mówię. A i w ogóle ciekawostka, przez tyle, prawie przez 2000 godzin przegranych w tą grę, nigdy nie przeszedłem gry po stronie Legionistów. Nigdy. To jest ciekawe. Nigdy tej gry nie przeszedłem po stronie Legionistów i może tutaj przejdziemy. Zobaczę, jak gra się kończy po stronie Legionistów. Przez tyle lat w ogóle nie grałem po stronie Legionu. Nigdy. Oj, Benny, Benny, ile razy ja już cię zajebałem. O kurwa, ty nie masz pojęcia.
War. War never changes. When atomic fire consumed the Earth, those who survived did so in great underground vaults.
When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes.
A, i zapomniałem dodać, tak, będziemy grać na wersji angielskiej.
As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law.
Ze względu na to będziemy grać, nie chciałem, żeby część była po polsku, a część po angielsku, wiecie, mody po angielsku. Wiem, że można tam spolszczenie, ale nie chciało mi się tego robić.
As the Republic grew, so did its needs.
Po prostu po angielsku mi się wydaje, że angielska wersja tej gry jest zajebista.
Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert.
A poza tym angielski nie jest taki trudny tutaj w tej grze, łatwo złapać w ogóle, o co chodzi.
They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse.
You got what you were after, so pay up.
You're crying in the rain, Pally.
Guess who's waking up over here?
Time to cash out.
Will you get it over with?
Maybe cons kill people without looking them in the face.
Nie pamiętam, jak się to nazywa z Irokezem. John? Jason?
But I ain't a fink.
Nie pamiętam, chyba John.
Dig.
Albo Jace. Nie jestem pewien.
You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling must seem like an 18-karat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start.
Tak, i dostaliśmy w głowę i nasza postać przeżywa magię. Tak, i ta muzyka, i ten wstęp. O Jezu, jak ja to kocham, naprawdę. Ta gra to jest po prostu arcydzieło, jednym słowem. To jest po prostu arcydzieło ta gra. O, ale. New Vegas Bounties. A, to jest mod, okej. O Boże, teraz wszystkie te jakieś... Właśnie. Okej. Okej. Dobra, Project Nevady, Karawany, Classic Pack. Jesus fucking Christ, do tego się wgrało.
You're awake.
W sensie ja mam tu wszystkie DLC, inne tam jakieś tam właśnie paczki.
How about that? Whoa, easy there, easy. You've been out cold a couple of days now.
Lightning.
Why don't you just relax a second? Get your bearings. Let's see what the damage is. How about your name?
O nie.
Can you tell me your name?
Dobra, nazwijmy się... Nie mam pojęcia, czekajcie, nazwijmy się... Doktor Bulgun. <laughs> Nie wiem kompletnie, co to znaczy, po prostu wymyśliłem to przed sekundą, więc będziemy grali.
Well, I can't say it's what I'd have picked for you, but if that's your name, that's your name.
Bo ja też nie jestem pewien, czy to imię do mnie pasuje.
I'm Doc Mitchell. Welcome to Goodsprings.
Welcome to the good spot.
Now, I hope you don't mind, but I had to go rooting around there in your noggin to pull all the bits of lead out. I take pride in my needlework, but you'd better tell me if I left anything out of place.
Okej. O, to tworzenie postaci. Ja powiem wam tak. Ja w tworzeniu postaci jestem chujowy, po prostu sobie wybierzmy jakąś tutaj, nie wiem, gotową postać, która by tak fajnie wyglądała.
How'd I do?
Powiem wam szczerze, tak na doktora. Ja bym wziął tego skurwysyna. Wygląda zajebiście. Mustache. Perfect. Next. Kolor nie. Jest.
Well, I got most of it right anyway.
Skończymy. Nie chce mi się tworzyć postaci, poza tym no tutaj nie jest to zbyt jakoś niesamowite, to nie są Simsy.
Stuff that mattered. Okay. No sense keeping you in bed anymore. Let's see if we can get you on your feet.
Więc po prostu wybierzmy gotową postać i tyle. Oh, Jesus fucking Christ. Była mocna impreza wczoraj, ziomuś.
Good. Why don't you walk down to the end of the room, over by that vigor tester machine there.
Okej. Okej.
Take it slow now.
Okej.
It ain't a race.
Mogę się ruszyć? O ja, możemy chodzić. Look at this. Popatrzcie na tą twarz. Zapamiętajcie jego twarz. To jest seryjny morderca, każdego teraz zajebie. Okej. Tak, Z podnosimy.
Ooh, looking good so far.
No. Dobra.
Go ahead and give the vigor tester a try.
Tak, już zara.
We'll learn right quick if you got back all your faculties.
Uuu, lightning. Czemu nie działają? Nie wiem czemu. Okej, spoko. O, tutaj już mamy z Project Novady. Tak, nic nie możemy zrobić, bo nie mam Pip-Boyu. Okej, dobra. To jedziemy z punktami. Czekajcie, przejdźmy na sam koniec, bo nie chce mi się tak klikać. Ja wolę mieć tą tabelkę. O, właśnie. Agility, Intelligence. Dajmy sobie tak. Strength, Perception. Nie umiem, zawsze mi się te źle wymawiam to. Dajmy sobie dwa punkty w Agility. Jeden w charyzmę. I dajmy sobie tak. 5, 7, 5, 6, 6, 6, 5.
Yeah, that's a pretty standard score there, but after what you've been through, I'd say that's great news.
Tak, jakbyśmy na przykład, nie wiem, włożyli na przykład 10 w charyzmę, to by coś inaczej powiedział, nie?
Well, you and your vitals are good, but that don't mean them bullets didn't leave you nuttered bighorn dropping.
Czemu ty masz mało HP? Czemu coś się ziomek stało?
What do you say you take a seat in my couch and we go through a couple of questions?
Jump. Okay. A, to jest taki easter egg, patrzcie.
See if your dogs are still barking.
Taki troszkę taki easter egg, patrzcie. A, nie pojawi się teraz? O, szkoda. O! To jest taki prawda objective look. Jeszcze coś powinno się świetlić, dobra. Oh, good, now the push to stop. Nie ma. <laughs> Zawsze się lubiłem bawić tym rzucaniem tych przedmiotów.
All right.
Mam też ulepszone chyba dialogi.
I'm gonna say a word. Dog.
O, w sensie tak ładnie to wygląda. Co? Dog? No, nie wiem, z katem mi się kojarzy.
House.
House. Shelter. Night. Dream. Bandit. Zbyt banditostwo. A weźmy Light.
Light.
Dark. Mother. Cooking. A Boże. Nie wiem. To jest. Powiedzmy. O Boże. Co ja tu widzę? Nie wiem. Cokolwiek zaznaczmy. Technology. Mushroom. Chmury grzybowe, że tutaj niby bomba atomowa wybuchła, powiedzmy.
I don't
Tak. Dobra, jak tutaj nam gra rozdysponowała punkty? Lockpicking, melee weapon, survival, nope, nope, nope. Ja tak, broń. Medycyna. Naprawa. Dajmy sobie speech. I lockpicking. Tak. Jako ciekawostkę, już tak zaraz wam coś powiem.
Before I turn you loose, I need one more thing from you. I got a form for you to fill out so I can get a sense of your medical history.
Jeśli chodzi o granie w inne postapokaliptyczne gry typu Stalker, ja chyba to kiedyś wspominałem na odcinku z Dying Lighta.
Just a formality. Ain't like I expect to find you got a family history of getting shot in the head.
Nigdy, przenigdy grałem w Metro, w Stalkera, te gry mi kompletnie nie podchodziły, wręcz się przy nich męczyłem. I do Stalkera chyba miałem 8 prób podejścia tej gry. Wiem, że przy jednym podejściu już byłem bardzo blisko ukończenia tej gry, ale ja grałem na siłę w tę grę. Po prostu Stalker i Metro to nie jest mój klimat. Jeśli ktoś by chciał, żebym nagrał tę grę, po prostu nie lubię tego klimatu, po prostu nie wiem czemu. Na pewno to weźmiemy, bo to jest zajebiste. Using gang, using guns, energy, slow. Tu. Wolniej strzelamy, ale bardziej celniej. No to jest fajne, tylko się szybciej bronie psują, ale...
All right, I guess that about does it. Come with me, I'll see you out.
Okej, zaraz się przekonamy, czy mody działają. Jeśli nie, to się zdenerwuję i to będzie największy fail na moim kanale. Jak na razie. Zaraz odłóżmy tę czaszkę z powrotem. Doc Mitchell, czy jak to masz? Dobra, nikt nie widział. Quick save. Dobra, zróbmy save'a. Dobra. Save zrobiony. Ui. A, mam ulepszone światło i inne takie bajersy. Siema, Doc. Dobra, dostaliśmy notkę.
Here, these are yours. It was all you had on you when you was brought in. I hope you don't mind, but I gave the note a look.
Dostaliśmy pieniądze, bobby pins, pistolet, yeah.
I thought it might help me find a next of kin. But it was just something about a platinum chip.
Oh shit.
Well, if you're heading back out there, you ought to have this.
Paintball, yeah.
They call it a pip. Ain't much use.
Sorry, że przewijam jego dialogi. Yes, gram na hardkorze.
Welcome back.
What the fuck, ja nic nie chciałem od ciebie wziąć. Oh shit. O mój Boże, teraz wszystkie mody się zaczęły instalować. Oh fuck. <laughs> Okej, nie mam pojęcia, co się stało, ale widzę, że coś z Speedboyem się nieźle pierdoli. Oh fuck.
Huh, okej, <laughs> nie wiem, co to kompletnie było. Tak, tutaj mamy bullet time, kurde, tutaj mamy tak, mod, no po prostu do konfiguracji modów poszczególnych, tak. Na C mam bullet time, to jest zarąbista rzecz. Pod Z to mam The Groovetron, czy jak to się nazywa, po prostu możemy przesuwać NPC. To jest zajebiste, jeśli towarzysze po prostu was zablokują. Polecam wam ten mod, naprawdę. Ulepszona grafika i ten text jest dobra. Całe szczęście już kurwa tego brzydkiego dźwięku nie ma. O, jak się fajnie. Uuu. Tak, jaram się dźwiękami Pip-Boya, tak wiem. Jest chory. Bullet time, mamy pod C, tu jakieś kurwa inne. Move light. O, to jest taka światełka, wiem, że to można lepiej zrobić, ale po prostu. O, shit, nie chciałem nic używać. Ale po prostu, no już, wyłączyć światło. Ale po prostu nie wiedziałem, jakie mody będą działały. O, tutaj coś nie pasuje. Czekajcie. Okay. Nie, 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 nie. Czekajcie. Oh shit. Nie, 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 nie. Nie chciałem tego. Cały czas mi się myli. Nie, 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 nie. Fix the tiny. Dajmy sobie tiny. Jak wygląda tiny? Holy shit, zajebiście. Mimo że tutaj coś jest zbagowane. Ok, dajmy sobie tiny. Okej. O, tutaj mamy implanty. O, questy. Okej. A to się zaczyna kurwa zbieranie wszystkiego. Zaraz wyjdziemy z tego domu, tylko tutaj, wiecie. Trzeba wszystko podpierdolić z tego domu. Paper, lightning. O, dog, okej. Broken machine gun. Tak, tekstury też broń są inne. Oh, fuck. Czy ja nie mogę używać broni, bo jestem w jego domu? Ja mam nadzieję. Nie mówcie, że mi się coś zbagowało. Oh, fuck. Nie mogę broni wyciągnąć, nie podoba mi się to. Podpierdolony kapelusz. Kapsle. Kurde, no trochę się teraz wystraszyłem.
Dobra, wyjdźmy z tego domu, zobaczmy, co się odpierdoli na świecie. Może teraz będzie gra pozwoli wyciągnąć broń. O, dobra, już myślałem, że się zepsuło. Ui, ui. Tak, 5000, kurwa, DLC, oh shit. Mam tutaj... <laughs> Tak. Wyjdźmy na zewnątrz w samych gaciach. Dajmy to. Dobra. Zobaczmy, jak nasza postać wygląda. Perfekt. Urodzony zabójca. Tak, tak. Tak jak mówię. Tutaj jakieś lepsze tekstury mam na piasek i na to. No tutaj wam, no, nie chciałem kombinować za bardzo z tymi modami. Tutaj się troszeczkę na początku odcinku rozgadam. Jeśli macie jakieś tam propozycje ją mieć, na przykład mody instalować czy coś, no to z wielką przyjemnością wysłucham. Próbowałem takie najłatwiejsze mody pozainstalowywać. Wiem, że tam do jakichś było nawet animacje bardziej zaawansowane, ale tam już jakiegoś naprawdę jakieś wymagały takie rzeczy, których ja kompletnie nie czaiłem. Ale wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło te moje instalowanie modów. Mamy sprint, to jest najważniejsze. Okej, no to chodźmy do Sany. Nie, wait. Zanim pójdziemy do Sany, to ja zawsze, wiecie co robiłem? Podpierdalam itemy. Tak, chodźmy tutaj sobie pochodzić, pozbierać itemy. Kap, okej. Nie, nie chcę kubka. Ale no, wydaje mi się, że gra jest ładniejsza, naprawdę. Tekstury są takie ła. Dobra, F5. Wolę robić dużo zapisów, ze względu na to, że gra pewnie będzie się crashowała jak powalona. To jest Fallout New Vegas. Ale mam jakieś też mody na mniejsze crashowanie się i to, no zobaczymy, jak to będzie działać. Mam nadzieję, że będzie w ogóle działało. Czy ja chcę iść, kurwa, tutaj? Znaczy, najpierw zanim ja w ogóle do questa poszłem tam robić, dostanę, to ja tu cały teren obaduję. Nie wiem, co ja kompletnie powiedziałem. No Coca-Cola Truck, spoko. Pamiętam w dniu premiery tej gry po prostu ja zamiast do questów, ja w ogóle całą mapę zwiedzałem, nie? Worf. Zobaczmy, jak to wygląda. Uj. Podoba mi się ten dźwięk. Ping. Ping. Taką jakoś mamy. Standard. To chyba jest z moda. Podoba mi się ten dźwięk taki. Dobra, chodźmy do domu Wiktora. Oh yeah.
Myślałem, że mogę tak wyłączyć radio. Dobra, wyłączymy, bo czasem pan YouTube się przypierdoli. Weźmy sobie złom, nie wiem po co. Masz tutaj coś jeszcze, Wiktor? O, do naprawy, to się przyda. Nie, nie chciałem bullet time. Nie chciałem. O shit, tutaj mam też taki jakiś teleport, to muszę zmienić w ogóle, czekajcie, bo guziki nie mam. Takiego domu, okej, dom Wiktora podpierdolony całkowicie, nie wiem po co temu robotowi jest łóżko. Dobra, chodźmy do Samy. Sani, Samy. Czekajcie, skrzynki oczywiście pocztowe też podpierdolę. Nic tutaj. Tutaj? Nie. Mailbox. Tutaj? Też nie, kurwa, serio nic nie ma. Tu. No, fuck. Tutaj coś w ciężarówce jest? Nie ma. Tutaj coś jest. Nie, nie. Nie. Dobra, to jedziemy przeszkodzić drugą stronę miasta. <laughs> Takie, gdzie jest ten ziomek, który miał przyjść do mnie pogadać? Nie mam pojęcia. A jak to możemy sobie... Ziomek, nie bój się, przyszłem zobaczyć, czy masz coś. Dziękuję. Przyjdę ci tylko zapierdolić i ten. Może sobie jeszcze jakieś mody wgram na towarzyszy. Zobaczymy. Dobra, spoko. Zobaczymy, jak to wszystko będzie działało, czy gra, kurwa. Nie pierdolę się. Czekajcie, czy ja? Setting. Gameplay. Very hard. O. Czekajcie. Setting. Change time. Okay, hardcore, czekajcie, tak sprawdzam tylko. Oh shit. O! Odbagowało się, okej, spoko. Oh fuck, repair suit. Czekajcie. <laughs> Się będę bawił tymi modami. Czekajcie. Gdzie to było? O.
A tak jak mówię, ja w ogóle grałem tyle godzin w Fallouta, ale w ogóle bez żadnych modów. Więc tak. Muszę się po prostu nauczyć. Dobra, wyłączmy to. O! Gra się zetnie czy nie? Okej. Dobra, co ja w ogóle kurwa dostałem? Aż tak. Aż mnie przeciążyło. Okej. Spoko, jeszcze mam przeciążenie. Bullet time. O, super. O, fajnie się mody zapowiadają. Czy broń nie będę mógł naprawiać? Dobra, nie wiem co to jest. <laughs> Tak. Dobra. To chodźmy porozmawiać z Sane. Sani czy jaki tam? O, wait. Czy to może być jeszcze? O. Buty. Okej. Czy mogę wejść tędy? Mogę.
Cheyenne, stay. Don't worry, she won't bite unless I tell her to.
Okej. Doktor Mindfield powiedział, że tu jest.
Yeah, I guess there's a thing or two I could show you. Sounds like you need all the help you can get after what they done to you. Meet me outside, behind the saloon.
Okej, szybko poszła rozmowa. A i światła wyglądają o wiele lepiej. No okej, nie musisz mówić. Czaję. Będziemy mogli wyłączać, włączać światła wszędzie. Okej. Troszeczkę się przeraziłem, że broń nie będziemy mogli naprawiać. Wiktor tam coś odpierdala.
Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there?
Tak, widzę. Bo jestem znów przeciążony. O. Co ja mam użyć? Ciebie.
Take this and try to hit a couple of them.
Oh fuck. O, też mam w ogóle bronię z inne tekstury są broni. Dobra.
That's the right idea. Get down the sight.
Oh shit.
Try crouching down and staying still. Nice shot.
Tak, wiem, wiem.
Well, that's a start. But I don't... Tell you what.
Okej, no idziemy. Jeszcze postrzelać jeszcze trochę te... Ile mamy? 24 minuty odcinka, tak, oczywiście zajebiście jestem przeciążony. Czy coś tutaj jest takiego? No, o wow, to jest full ciężkie. Wiecie co? Czekajcie, mam pomysł. <laughs> O Jezu, już widzę, jak w tej grze tutaj będę kombinował. Czekajcie. To sobie weźmę. Się na pewno przyda. Chodź tutaj. Okej. A tu, że akurat jest sprzedawca, to spoko. Oh shit. O. Holy shit, jak tu jest ciemno. A, spoko. Fajnie, że generator włącza nawet tak. Okej. Ale fajny mod. Podoba mi się. Hello, ziomuś.
You must be the one Doc mentioned.
Yeah. Czy chcesz mi coś powiedzieć o specjalnej amunicji do broni? Wiem, jak to działa, to nie musimy się spytać. Pokaż mi, co masz na sprzedaż. O mnie bardziej. Holy shit. Masz jebany plecak, tak? Na plecaki też tutaj mam moda. Holy shit, drogi ten plecak. Plazma. Stimpaki. Dobra, no sprzedam ci na pewno nóż. To sobie zostawię, to jest przewalone. No, pancerz na pewno. To sobie zostawimy, to sprzedamy. Dobra. <laughs> Dużo ci wziąłem. Ziomek, no to poczekaj, co dzisiaj kupimy. Ma coś w ogóle ciekawego, co bym mógł kupić? Tak, kupię sobie spinkę. Nie, autentycznie, ziomek, ty nie masz nic, co ja bym chciał kupić. No kurwa, nie wiem. Sobie wezmę tego stimpaka. Dobra, dwie życia. Chyba nie zrobiłem.
Thanks.
Dobra. No yeah, no. Fuck you, man. Holy shit. Coś się tu odpierdala. Witam w modowaniu Fallouta New Vegas. Autentycznie nie mam pojęcia, co się odpierdala. Poczekajcie, wejdźmy jeszcze raz. Oj, coś tekstury się jebią niesamowicie. Wow. What the fuck is this? Nie mam pojęcia, tak jak mówiłem. Dopiero się uczę dodawania modów do tej gry. Nie mam pojęcia, co to jest. Nieźle z grafiką rąbię. No ale nic. Przegramy odcinek. Tym pięknym, czarnym czymś. Albo wiecie co, może nie. Może zakończmy sobie tutaj gdzieś odcinek. I w następnym to już ogarnę, spróbuję to ogarnąć, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye.